Ci ludzie wyglądali jak podstawieni przez nas, a oni naprawdę byli z łapanki. Mówili takie rzeczy, że ja miałam ochotę ich ucałować. Znaczy, to był nasz elektorat. To było niewiarygodne, że na przykład biorą do ręki, ja tam wyciągałam jakieś takie tak zwane yellowsy, te tygodniki takie, wiadomo. I mówię, dobra, ale kto to czyta? To moja babcia czyta. Aha, ale kupujesz to, a czy ty podczytujesz? Nie, to dla babci, to babcia czyta. A babcia w to wierzy? Nie, babcia nie wierzy, ale babcia czyta. Potem bierzemy kolejną gazetę. Czy ty się przejmujesz? Nie, ona beznadziejna jest. W ogóle po prostu my naprawdę staliśmy w tym Empiku jak takie, no ja nie wiem, nie użyję brzydkiego słowa, ale to było genialne. Znaczy ludzie naprawdę mają...
Kontakt z widzem.
To był kontakt bezpośredni i to było naprawdę strasznie fajne.
To było szkło kontaktowe.
Pokazywaliśmy, masz tu Edyta Herbuś, przecież podobno wszystkie Polki chcą wyglądać tak jak ona. Ona mówi, nie no, co ty w ogóle, przestań. Potem jakieś tam matki Polki, myśmy to nagrywali tego długo, ale potem była historia z Kasią Cichopek, była dziewczyna, która była z wózkiem, więc ja myk Kasię Cichopek z jakiejś półki. Masz, tu jest super sexy mama, w ogóle wow.
Ty jak się pobrudziłaś tutaj, to logo tak pływa?
Ale nie. Ale nie, to było strasznie nie, bo to było dla mnie fajne przeżycie, że ta dziewczyna bez obciachu mówi, weź ty w ogóle, proszę cię. Ja mówię, no ale ona książkę wydała, jedną, drugą.
No ale wciąż jednak show biznes istnieje, wszyscy go kochają, bardzo jakby obszernie o nim mówią, piszą i tak dalej. To skoro tego odbiorcy nie ma, no to co zwykły człowiek tam właściwie szuka?
Powiedz coś mądrego teraz.
Co zwykły człowiek szuka w show biznesie? Rozrywki.
No, szydery trochę.
Po prostu? Jednak szydery.
No też, ludzie strasznie szydzą z tego. To jest niesamowite.
No jak kupujesz sobie kolorową prasę, to chyba nie po to, żeby tam zrozumieć meandry nowelizacji budżetu nowego, tak?
Czy poznać receptę na życie? Masz panią w sukience.
Tylko zobaczyć, kto się skompromitował i już, no.
Jakie ma nowe usta, twarz, wiesz, chomik, te historie, cycki. Ja mam bardzo wykształcone koleżanki na stanowiskach, które uwielbiają te gazety. Mają po prostu po 3 fakultety. I ona mówi, ja to kocham. Ja sobie siedzę normalnie u manikiurzystki, oglądam i sobie myślę, że są tacy, którzy mają gorzej zrobione usta niż ja. I ją to cieszy. Ja jakby to też jest, jakby to jest zabawa. To jest coś, czego polskie gwiazdy nie rozumieją, że to jest zabawa, że to nie jest dywagacja o ulubione słowo mojego kolegi, o budżecie państwa. To jest zabawa.